Sponsorem programu jest Orlen.
Generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Panie Pawle, pierwsze loty w tym sezonie za tobą, na szczęście nie za mną, to jest dobry podział ról. Jak się czułeś dzisiaj?
E, dobrze, od rana bardzo podekscytowany tym, że, e, że w końcu możemy polatać, e, że mamy te loty przed sobą. E, wiadomo, później czym bliżej trochę, trochę też stresu się z tym wszystkim pojawiło i przed tym pierwszym skokiem, no trochę e, niefortunna sytuacja, jak coś tam, coś tam był jakiś problem, nie wiem, czy z elektroniką, ze światłami, z czymś.
Z pomiarami, a generalnie technologia.
No i długo się to przeciągało, my byliśmy u góry, później trochę ten wiatr zaczął kręcić, więc wiadomo, w takich sytuacjach do głowy różne głupie rzeczy przychodzą i faktycznie ten pierwszy, pierwszy skok był taki trochę na próbę, żeby po prostu zobaczyć, poczuć, że to nic się nie dzieje, normalna skocznia. Dwa następne skoki już w miarę okej, trochę znowu pojawił się problem z symetrią od tego drugiego skoku w pierwszym, znaczy w drugim skoku, w pierwszym, w którym się pojawia ten problem z symetrią, to, to trochę to wszystko wyhamowałem, jakby poczekałem, żeby wyrównać ten lot i później dopiero skupić się na dalszej części, czyli tam na przyspieszaniu i wyciąganiu tych metrów na dole. W kwalifikacjach już trochę z większym przekonaniem olałem to trochę, jakby chciałem po prostu nabrać tej prędkości jak najwięcej i, i liczyłem, że gdzieś tam po drodze ten lot się wyrówna i, i na dole będę mógł tych metrów jeszcze trochę zebrać i, i myślę, to było na plus.
Bo generalnie mówimy chyba o detalach, bo to nie były takie kanciaste, koślawe skoki.
Nie, nie, to oczywiście, że nie. To są właśnie takie detale, ale gdzieś to, jak, jak to czucie jest, że, że ta symetria jest zaburzona, to automatycznie chce się to poprawić, a, a wtedy ta rotacja cała jest trochę zaburzona, która jest, myślę, bardzo ważna na lotach, żeby, żeby, żeby właśnie ta przejście z fazy odbicia do fazy lotu, żeby było no, po prostu jak najlepiej wykonane, żeby tej prędkości jak najwięcej nazbierać nad tą bulą, bo bo ona jest później ważna, żeby, żeby na tych mamucich skoczniach można ją było wykorzystać na dole.
Abstrahując od tej sytuacji z pierwszej serii treningowej, chyba niezłe okoliczności przyrody, żeby sobie to latanie rozpocząć, bo piękne widoki, piękna pogoda, no nie ma takich czynników dewastujących.
Tak, dziś naprawdę fajny dzień, no trochę tam tylko w tym pierwszym skoku to ten wiatr trochę tam kręcił, ale ogólnie to super warunki do, do skakania, do latania. Znaczy no, może nie super, bo <laughs> mocny z tyłu wiatr później był, e, który wiadomo przeszkadza, ale to były bardzo stabilne warunki, bezpieczne, także e, mogliśmy sobie dziś na spokojnie zacząć latać.
Moim zdaniem to jest niepoważne robienie tych lotów narciarskich po zmroku, bo, bo najwięksi wiedzą, i w Planicy wiedzą, i na Islandii się dowiedzieli, że jak jest słońce, to się lata najdalej, najładniej, najprościej.
Tak, no ale też wtedy ten wiatr najbardziej lubi wiać, więc e, no ja, ja, ja nie jestem z tych mądrych, ja tu się nie będę wypowiadał, kiedy te skoki mają być, po prostu ja wolę przeczytać, kiedy mam być na skoczni, przyjechać i po prostu starać się wykonać swoją robotę.
Przeczytać. A co robiłeś po Zakopanem? Bo, bo tych emocji, wrażeń miałeś pod korek, pewnie pod sufit po tym całym weekendzie, jak, jak odciąłeś się od, na te dwa, trzy dni między, między wyjazdami od tego wszystkiego.
No, w, so, w niedzielę po konkursie e, pojechałem prosto z Zakopanego do Nowego Sącza, nie wracałem do domu. E, pojechałem na event e, do sponsora, byłem zaproszony na poniedziałek, także bez sensu było się wracać do domu. E, wziąłem dziewczynę, mm, w poniedziałek rano mieliśmy wolne dla siebie, także mieliśmy fajny hotel, e, mogliśmy skorzystać ze spa, trochę odpocząć, trochę się zregenerować. E, później, tak jak mówiłem, <laughs> e, to, trochę, trochę takich obowiązków e, właśnie związanych ze sponsorem, byłem tam na evencie. E, trochę zdjęć, trochę autografów, czyli w sumie to, co robiłem przez cały weekend. E, no i cóż, wtorek e, trening na siłowni, środa e, też miałem swoje sprawy do pozałatwiania e, na mieście w Ustroniu, także e, nadziało się, nie było tak, żebym się nudził. E, od czwartku w podróży praktycznie cały dzień, bo ta podróż też nie była dla nas łatwa, ale finalnie się udało i jest piątek, jesteśmy w Oberstdorfie.
I nareszcie się widzimy, do zobaczenia także w sobotę i w niedzielę.
A, dzięki.